sto pięćdziesiąt złotych to kupiłam. Stoję od razu przy kasie, żeby, wiecie, oddać od razu mleko. Awokado. Bardzo drogie to.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej.
Nie wiem, po co to kupiłam, bo lubię bardzo. Yy, mleko schowam tutaj. Śledzie bez oleju. Bez oleju. I niedrogo. Teraz już jest sezon na śledzie. Buraki.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej.
Nieraz się kojarzy mi to coś, wiecie. To też mi z czymś się kojarzy. Jak to tam głodnemu na myśli, czy nie? Yy, ketchup? Ja nie jestem głodna. Jestem wkurzona. Melisa.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej.
Yy, Leosiowi przekąski. Tak. To się nie było pogniecione. Proteina musi być. Leosiowi.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej.
Yy, taniej jest niż posztuczno. dwanaście złotych za kilo. Jabłko. Znów awokado. Nie, że ja tam bogato żyję, ale awokado w promocji. Serek wiejski. Wiejski.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej.
Wiejski. Nie lubię tego, ale do Lidla już nie pojadę. Pieprzę to. Wątróbka. Mhm. Ten dobry jest. Dla babci, bo nie zasługuje na biały.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu z drukarki fiskalnej.
Proteina. osiem złotych, jakie drogie. Czy siedem? Dajcie spokój. Nie było innych chusteczek. Znów jeszcze proteina.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód.
Odebrałam.
Dziękuję.
Dziękuję.
Zapraszam ponownie.
Zapraszam ponownie.